Dobra, jedź ładnego vloga nagraj, żeby ludzie widziały, jaki Piotr człowiek. Będziesz youtuberem nowym.
Wygryzę się.
Ty chuju, bobrze. Jedź.
Technopolo wyjście z boka, lewy, prawy, później skopa.
Siemano, z tej strony Piotr z kanału Case Puma Team Lubelskie i zapraszam na film z transportu. Przez całe żniwa nie było jak nagrać dla was vloga, ze względu na to, że ja nie nagrywałem, a głównie to ja woziłem zboże case'em na skup Marcina przyczepami. Nie było jakoś kiedy nagrać, majster zawsze miał kamerę ze sobą w kombajnie, jak woziłem, więc dzisiaj stwierdziłem, że nagram dla was taki odcinek, skoro majster wytypował mnie do zrobienia vloga. Niestety jadę Masejem, może być trochę słabo z dźwiękiem, bo jak widzieliście nie mam szyby. A z szybą to wyszła bardzo ciekawa sytuacja, bo zamówiliśmy szybę, przyszła do nas wczoraj i otworzyłem ją przy kurierze. Patrzę, coś nie widać szyby, otwieram małą dziurkę. Myślę, otwieram dalej, rozbijam opakowanie, a patrzę, a szyba jest w jednym miejscu, na ziemi, na dole. I ogólnie to pomyślałem się kuriera, co w tej sytuacji robimy. Powiedział mi, że trzeba zapłacić i spiszemy protokół. Zrobiliśmy tak, jak powiedział. Zapłaciłem mu pieniądze, spisaliśmy protokół, że przesyłka została uszkodzona. Powiedział, że on tego nie zabiera. Zanosi protokół kopię protokołu zawozi do nadawcy i nadawca na tej podstawie wysyła nowy towar. No i ja tak zrobiłem. Aby przyspieszyć sytuację, wysłałem protokół, zdjęcie protokołu do brata, który to zamawiał. On zadzwonił do nadawcy, żeby przyspieszyć to, żeby szybciej wysłali, żeby w tym tygodniu to było. Pogadał z nim, po czym zadzwonił do mnie i powiedział, że jesteśmy w dupę 700, bo nadawca powiedział, że to jest wina kuriera, oni zawsze tak pakują i oni nie przyszło nam paczki. Migula ruszyła już tak. Myślę, nie, tak to nie będzie. Dzwonię do tego kuriera. Wracaj tutaj, bo źle protokół napisany jest, musimy coś zmienić. On powiedział, że nigdzie nie wraca, nie będzie żadnego protokołu zmieniał. Ja myślę, no dobra, dawaj numer do swojego kierownika.
Ja znalazłem numer do kierownika tam firmy kurierskiej, już nie będę mówił jakiej, bo to w sumie nie jest ich jakoś bardzo wina, aczkolwiek uważam, że każdy kurier tak samo postąpił. I dowiaduję się takie rzeczy, że jak przesyłka została po prostu już podpisana i odebrana, to ich już nic nie obchodzi. A najlepsze jest to, że ja nic nie podpisywałem, dobieg na wirusa, nie ma podpisów żadnych, tylko jest skan czytnikiem i to, że sobie kurier sam zeskanował i stwierdził, że jest odebrane, to on sobie tak zatwierdził. Ja po otworzeniu, zobaczeniu, że przesyłka jest uszkodzona, powiedziałem, że pan niech to sobie zabiera, ja tego nie będę brał ze sobą, nie chcę tego przyjąć. On powiedział mi, że on nie może tego zabrać z powrotem i że po prostu spisze protokół, pieniądze zostaną zapłacone i na podstawie właśnie tego protokołu nadawca wyśle drugą paczkę. Ja powiedziałem, że no skoro tak ma być, to tak zrobimy. Ja powiedziałem na infolinii, że zostałem właśnie takie dostałem polecenie od kuriera. I to nie jest żadna moja wina, że tak się stało. Państwa kurier wprowadził mnie w błąd i to nie jest moja wina, tylko wasza. Ja nie będę za waszych kierowców odpowiadał. On powinien być przeszkolony, co w takiej sytuacji robić i powinien mnie poinstruować, jak ja mam się zachować w tej sytuacji. Po półgodzinnej rozmowie na infolinii dowiedziałem się, że skoro przesyłka została dostarczona i podpisana, czyli nie podpisana przeze mnie, bo została zeskanowana w dzisiejszej dobie choroby, wirusa i tak dalej, po prostu nie zwrócą mi pieniędzy za to, ani nie przyszłą paczkę, oni nie będą się o to kłócić. No to ja dzwonię jeszcze raz do nadawcy. Mówię mu, jaka jest sytuacja, że przesyłka została uszkodzona, że brat dzwonił, mówi, było dzwonione już, ale to nie jest nasza wina, oni zawsze tak to pakują. On mówi, jak można zawsze tak pakować, jak to nie było żadne tam nic zabezpieczone, było tylko listewkami zbite do kupy w takiej wielkiej skrzyni.
Zobaczcie. Tak właśnie została zabezpieczona szyba, która miała przejechać kilkaset kilometrów do nas. Rozerwałem pudełko, zobaczyłem, że szyba jest tylko na dole. Patrzcie, jak ona w ogóle jest ułożona. Ona jest w ogóle niezabezpieczona. W ogóle. Ona powinna mieć taki kształt. Nie wiem, jak ona miała się tutaj trzymać. Jak ten dół miał się nie zapaść. Jak to miało nie dojechać w takim stanie, jak dojechało. Tu w ogóle nie jest nic przyczepione, to jest wszystko, o, luźne. Nic nie jest przyczepione. Nic tu żadnego wypełnienia nie było. Kurier potwierdzi. W protokole jest wpisane takie, że nic nie było. Nic nie widzicie dookoła. Z chwilę po tym, jak kurier odjechał. Może gdyby jeszcze leżała w ten sposób, tą płaszczyzną by leżała, to może by to się nie obsypało, ale to było położone w ten sposób, czyli ten ogon musiał wisieć w powietrzu. A na pudełku, jak widzicie, jest zaznaczone Góra tutaj, czyli ona miała leżeć w ten sposób. W ten sposób miała leżeć. Czyli ona nie miała szans, żeby dojechać. Jest błąd wysyłki. Błąd wysyłki, źle wysłali nam paczkę. Prawdopodobnie będziemy musieli na własny koszt drugą zamawiać, bo kurier nie jest temu winien. Nie uważam, że to była wina kuriera. Miał wszystko zaznaczone tak jak trzeba. Spisaliśmy protokół, że to jest wina wysyłającego. A wysyłający stwierdził, że zawsze tak wysyłają i że po prostu on nie będzie drugiej paczki wysyłał.
I to jakby było dobrze zaczepione, dobrą stroną powieszone, to może jeszcze by to wszystko zdało egzamin i by się utrzymało, ale to nie miało szans. Nie miało szans, żeby to dojechało tak, jak to było zapakowane, moim zdaniem. Po rozmowie, ja wiem, z 10 minut rozmawiałem z nadawcą paczki. Doszliśmy do takiego porozumienia, że prześlę mi drugą jednak szybę, ale za przesyłkę będę musiał zapłacić, bo podpisałem. Bo podpisałem to odbiór. Bo jakby oni dostali paczkę z powrotem, jakby nie odebrał, dostaliby paczkę z powrotem, to oni by mieli pudełko, żeby odesłać to drugi raz dla mnie i wtedy on by się tam kłócił z kurierami, a nie ja. Ja mówię, dobra, jak mam być w plecy te 700, to już wolałem zapłacić za tą przesyłkę drugą, być już tylko te 7 dych w plecy, bo to był niby mój błąd, ale uważam, że po prostu kurierzy powinni być lepiej przeszkoleni i powinni instruować nas, jak mamy się zachować w takiej sytuacji, bo dla mnie to było, po prostu kurwiłem się dosłownie. Tam z pół godziny, z godzinę na telefonach wisiałem, jak nie do kuriera, to do infolinii, na nadawcy i tak dalej. Godzinę się bujałem, ale wywalczyłem, no. Sprawa była na takim poziomie, że mieliśmy nie odzyskać pieniędzy ani szyby. A na szczęście za dopłatą 70 zł za przesyłkę prawdopodobnie dostaniemy szybę, dzisiaj ma być nadana. Ja nie wiem, po prostu było zrzucanie winy jeden na drugiego. Kurier mówi, że... Znaczy ja uważam, że też to była wina pakowania, czyli nie kurierki, tylko tych, co nadawali, nadawcy. Dlatego na kuriera nie chciałem dużo winy zwalać, ale kurier chciał zrzucić winę najlepiej jak dla niego pasowało, zrobił sobie, żeby nie musiał tego targać. Dzwonisz do nadawcy, nadawca mówi, że kurier coś zrobił i on ma to już gdzieś. I to jest tylko dobra... Na infolinii powiedzieli mi, że to jest tylko i wyłącznie dobra wola nadawcy, czy mi wyśle tą paczkę w ogóle, czy nie.
To jest dla mnie chore. Chore, że w sumie jakbym się sam nie kłócił o to, dlaczego ja tylko byłem odbiorcą tej paczki, musiałem spędzić godzinę na telefonach, żeby wywalczyć to, co po prostu powinienem dostać w tych pieniądzach i jeszcze musiałem za to zapłacić 70 zł. Dla mnie to jest chore. A mówię o tym tylko po to, żebyście wiedzieli i się tak sami nie nadziali, bo w sumie wiem, że dużo jest takich sytuacji. Sam miałem takie coś, jak odbierałem swojego pierwszego drona. To było dla mnie dosyć duży wydatek, bo kilka tysięcy paczka dla nastolatka to było sporo. I jak odbierałem, to nie dałem pieniędzy, tylko chciałem sprawdzić zawartość, czy wszystko się zgadza. To osoba, która mi go przyniosła, powiedziała, że i tak muszę zapłacić pieniądze, bo inaczej się tego nie da zrobić, ewentualnie będziemy pisać protokół, więc postąpiłem, wtedy wszystko było ok, zapłaciłem pieniądze i po prostu się cieszyłem z przesyłki, ale teraz myślałem, że skoro wtedy taka sama sytuacja była, to teraz skoro kurier mówi podobne rzeczy, to postąpię w ten sam sposób. A jednak tak nie jest, oni wszyscy robią tylko po to, żeby oni mieć kłopot z głowy, więc nie dajcie się wkręcać. Jeżeli po prostu macie podejrzenie, że przesyłka może być uszkodzona, jest coś wartościowego albo coś delikatnego, otwierajcie pieniądze w łapę, otwierajcie przesyłkę, jak nie, to niech sobie wraca z powrotem, przyślę ci drugą. Ja na pewno więcej nie dam pieniędzy pierwszy, bo dla mnie to jest chore, to co teraz się stało wczoraj. Miał być vlog o tym z transportu, jak case'em sobie jadę i powiedzieć wam, jakie tam mniej więcej spalanie, ile kilometrów rocznie robimy case'em na skupy, z pól i tak dalej, bo troszkę się tego robi. A z racji tego, że ja bardzo lubię cyferki, zawsze sobie to wyliczam. Zawsze patrzę monitorek i obliczam wszystko co i jak. To bym ciekawego vloga nagrał, ale majster się uparł, że nie da mi, bo będzie orał PES od Bieszczadzkiego. No i nie mam tutaj danych przy tym, ale tylko powiadomienia, ile kilometrów robimy miesięcznie, to w lipcu, sierpniu jest to ponad 450 kilometrów zazwyczaj. W tym roku tak przyszło, w zeszłym roku tak samo było. Samym case'em, gdzie jeszcze Masej też coś tam pomaga na gospodarce też u Marcina i case też jeździ u nas, coś tam wozi zboże. Sobie pomagamy. Także troszkę coś tam się kręcimy. Na szczęście na skup nie mamy daleko, bo na ten, który teraz jadę, to jest 17 km od Marcina. Zazwyczaj stamtąd wyjeżdżamy, więc 17 km to jest jakieś 20 minut jazdy do case'a. Także całkiem szybko, sprawnie to wychodzi. Zazwyczaj trzeba czekać w kolejce po prostu strasznie długo. Jak wyjeżdżałem w tamtym roku o drugiej, trzeciej w nocy, zazwyczaj, żeby tam przed czwartą być, maksymalnie przed czwartą, żeby tam być.
Jak wstawałem właśnie, wstawałem druga, trzecia w nocy, żeby tam na trzecią być gdzieś u Marcina, wyjechać, tam ciągnik spokojnie sobie przejrzeć i wyjechać na skup, żeby przed czwartą być, bo o czwartej to zazwyczaj już ludzie potrafili się zjeżdżać. W tym roku popełniłem raz błąd i pojechałem o 6, bo mi się nie chciało wstawać, chłopaki mówili po co, nie ma potrzeby. I zajechałem 6:30 na skup. To zamiast być pierwszym zawsze w kolejce jak byłem, to czekałem do 14, aż zrzucę. Ale mnie poniosło teraz. Kurde. Trochę niebezpieczne jak bez hamulców. Mam hydrauliczne hamulce w Maseju. Oh, hydrauliczne hamulce, a te są pneumatyczne w przyczepie. Dlatego nie chciałem case'em jechać, nie chciałem Masejem jechać, tylko case'em. Majster mnie naraża na niebezpieczeństwo, chociaż za dziecka, jak tylko świeżo zrobiłem prawko na ciągnik w wieku 16 lat, jeszcze case'a nie mieliśmy, Marcin nie miał, to tylko moim Masejem woziliśmy te zboże i do na dalsze skupy. Ale jakoś człowiek wtedy młody był głupi, nie wiedział w sumie na co się pcha, to tak jeździł. Dzisiaj to jest mój ostatni przejazd na pewno Masejem, kurde, z tymi przyczepami, bo to jest straszne i strasznie niebezpieczne. Jak teraz mnie poniosło na skrzyżowanie, to wyhamowałbym na siłę, ale bym stanął w poprzek. Chociaż jechałem bardzo, bardzo wolno. Otaczałem się z prędkością 5 km na godzinę do skrzyżowania, hamując wcześniej jeszcze pulsacyjnie i dalej na ostatecznym, kurde, dohamowaniu ciężar pcha. To jest mega niebezpieczne, ja nie chcę tak podnosić takiej odpowiedzialności, bo może być tragedia. A majster pożałował mi case'a dzisiaj. Pewnie jeszcze zły dźwięk będziecie mieli przez to, a jest niebezpiecznie. Jeszcze tyle co pustymi to można śmigać. No ale z pełnymi to jednak jest trochę tonaż. Case w tym zestawie z samymi przyczepami pustymi waży w granicach 13 ton, 12 900, 13 200, w zależności od tego, od stanu paliwa. To jest taka stała waga, jego tam 13 ton zawsze wyliczam od razu, jak zjadę na wagę, to wiem mniej więcej ile waży zawartość. A ile będzie na przyczepach, to zobaczymy, no nie wiem. Troszkę tego jest.
Mam tutaj ograniczenie do 30 km na godzinę, tak jak normalnie ciągniki powinny mieć w tym Maseju. Głupie jest tylko to, że jak przekroczę te 30, to migają mi tutaj kontrolki i półbieg potrafi się sam zbić. Miałem taką jedną sytuację, że zapierdzielałem, wyprzedzałem sobie ciągnik tam w tych jeszcze czasach, gdzie dużo woziłem Masejem. Wyprzedzałem sobie, tam Władimirec chyba jechał z przyczepką taką małą, to powolutku, to mi się wyprzedzę go. No i wiadomo, chciałem jak najszybciej się schować, tam nie miało takiej potrzeby, żeby mocno przydusić, ale no jak się wyprzedza, to jednak jak najkrótszy okres czasu chce się przebywać na tym lewym pasie. Dodusiłem gaz do dechy, przekroczyłem 30 na godzinę, a komputer stwierdził, że mi zbije bieg. Nie to, że ciągnik zaczął wyjść, bo zbił bieg na bardzo dużej prędkości. To jeszcze zwolniłem, stworzyłem niebezpieczeństwo na drodze. Takie przykre sytuacje, uważam, że zabezpieczenie bardzo głupie. Mi się ogólnie nie podoba. Wracając do transportu case'em, to pali on średnio w takim zestawie około 16-17 litrów na godzinę, czyli 40 km na godzinę jadąc 43, to pali około 35-40 litrów na 100 km. Całkiem uważam, że niedużo. Trasa szybko schodzi. Tak jak na przykład do tego, na ten skup, co teraz jedziemy i z powrotem, to jest no 20 minut jazdy w jedną, 20 w drugą, dajmy na to 20 minut schodzi się na 20 minut schodzi się na samym skupie. Jeśli tak jak teraz zajedziemy, już jest mały ruch, nie mówię o tym, że stoi się w kolejce, to w godzinę spalimy te 17 litrów, czyli koszt tego jest jakieś mniej więcej 90 zł takiego transportu. Uważam, że dużo lepszą opcją przy Marcina objętości zbóż jest zamawianie po prostu tira, który by przyjeżdżał, to odbierał. Lepsze ceny można negocjować. Tak jak udało nam się z rzepakiem. W ogóle co mnie najbardziej smuci, bo człowiek jest uczciwy i dostaliśmy, Marcin oraz mój brat dostali podwójny przelew za rzepak. Po prostu właściciel, do którego sprzedawaliśmy, pomylił się i podwójnie wysłał, zapłacił za fakturę. I nie są to setki złotych, tylko tysiące. Przelane podwójnie na konto, gdzie to jest ich błąd i my tak naprawdę nie musieliśmy przelewać tych pieniędzy z powrotem, ale człowiek jest jednak uczciwy i przelał te dziesiątki tysięcy z powrotem dla drugiego człowieka, gdzie prawnie naprawdę nie musieliśmy, to nie jest żadna kradzież, po prostu dostaliśmy te pieniądze i je mamy.
A tak jak spotkało nas z tą szybą, że i przelaliśmy co do grosza, wszystko oddaliśmy, nawet te koszt samej wysyłki, te 5 zł za sam przelew, to ze swoich pieniędzy pokryliśmy. A to, że właśnie szybę my dostaliśmy pobitą i to nie jest nasza żadna wina, wina nadawcy. Człowiek dzwoni, chce się dogadać, żeby to było wszystko załatwione tak jak trzeba. A oni jeszcze mówią, że to nie jest ich wina i że za szybko trzeba będzie zapłacić, pan popełnił błąd. Irytują mnie takie sytuacje, bo to nie była nic mojej winy w tym. Na szczęście ładna tutaj droga jest. Porobili już tą drogę tutaj. Tak naprawdę to może z 3 km jest takiego brzydkiego odcinka. Ogólnie na tym odcinku 17 km na skup. Także bardzo przyjemnie się jedzie nawet Masejem. Cały czas po głównej drodze prawie walimy, tylko jedno skrzyżowanie. Dwa skrzyżowania. Dwa są skrzyżowania, reszta cały czas prosto na skup. Dobra, do zobaczenia na skupie. Dojechaliśmy na skup. Zważyliśmy się, przychodzi kierownik, pyta się, co mamy. My mówimy, że żyto, bo majster przyjechał też. A on do nas. A kto się pytał, że my żyto bierzemy? On mówi, że nie ma miejsca. Jedziemy na kolejny skup 12 km oddalony, także jeszcze nie ma tragedii, bo taka sama droga, jakbyśmy jechali od siebie stamtąd, spod domu. Ale no niestety kolejny czas zabrany niepotrzebnie. Majster pojechał kolejkę zajmować, a Case'a pożałował i tak nie robi. To jest człowiek.
To bliżej wagi możesz podjechać.
Jesteśmy już na skupie.
Na dupie, kurwa.
Przy głupie.
Tyle ja czasu zmarnuję przez ciebie.
Dupie też. Przeze mnie też twoje zboże też jest.
No pół na pół.
No to połowę czasu mojego, a połowę twojego zmarnowane.
No. No.
No taką ładowareczkę case'a musisz sobie kupić.
Ja. Ciekawe, czy one na tira załadują.
Przyjechaliśmy na drugi skup, jest 13:15, od 13 do 13:45 jest przerwa pracowników.
Super!
Jest dobrze. Jest dobrze dzisiaj.
Pokaż pług jaki fajny.
Dzień niespodzianek dzisiaj jest.
Ty, ale on ma hydrauliczne co regulowane, zobacz. Widzisz?
Przesunięcie prawo-lewo. Hydrauliczne. Patrzcie, ile tutaj jest wszystkiego.
I John Deere, i Fendy, i Bizony, i Case'y, i Fortnity.
Tak, i ładowarki, case. Wszystko tutaj jest. Aż można byłoby się przejść, tylko nie mamy zgody właściciela, żeby tu wchodzić, on nie chce się ich pytać.
Tam, zobacz, tam jest drugi taki sam pług.
No.
Dobra, gaś ta padaczkę.
Ty jesteś padaczka. Szybko żałowałeś case'a i wraz nic nie robisz case'em.
No bo przez ciebie.
Przez mnie.
No.
Przez ciebie.
Trzeba otworzyć drzwi.
Otwórz drzwi, bo gorąco.
Wiemy, że waży skład ile? 26,5 tony? Cały?
Nie, nawet nie patrzyłem.
26,5. Z 12 waży pusty, więc 14 ton żytka mamy na sobie teraz.
Żyta.
Żytka. Żyta. Majster. Żyta.
Po 7 ton.
Przywitaj się ze swoimi widzami w ogóle.
Elo. To ty nagrywasz dzisiaj, to ja na drugi plan dzisiaj.
Ja nagrywam dzisiaj. No ale przywitać byś się mógł grzecznie.
O. Ale na początku się witałem. Nie, nie witałem się.
Nie witałeś się.
Elo, siema wariaty i wariatki. Dromę to.
No to tutaj właśnie mówiłem, to podsuwają.
Ja pierdolę.
Tylko chciałem ci iść pokazać, ale nie przyszliśmy. To jest łyżeczka.
To dwie łyżki i tir, kurwa.
To fadronka. Elegancko tego. Majster ma klucze.
Handlujemy zbożem. Mam klucze.
Handlujemy zbożem.
Magazyn numer 2.
Majster otwiera, jedziemy. Sypiemy sobie u siebie. Też fajna przyczepka, nie? Przyjedziemy w ogóle tutaj? Ciężko. Ciężko. Ojoj. Dobrze jest. Pani prosiła najbardziej pod lewą stronę. Tak się ustawimy. Ach, na bosaka majster. Nie, nie.
Klapka.
Klepeczki.
Peter.
Ciekawe, czy wyjedziemy. Otwieraj!
Blokada to.
Ale śmierdzi kapciem. Driftem idzie tam ta przyczepa. Mieliśmy najbliżej wykierować jak się dało, to się postaraliśmy. Ale kapcia spaliliśmy. Ale tamta jakby przyczepa uciekła bokiem. Waga całkowita 26 300. Majster stoi, czeka. Zaraz zobaczymy, ile wyszło żyta. 11 ton tylko ten skład waży. 16 ton. 16 200. No, 16 240. Nie, 15 240. Ładnie. Siemano, właśnie sprzedaliśmy zboże. Wyjechałem ze skupu. Na dwóch przyczepach było 15 320 kg. Całkiem w porządku na te przyczepy. Nie do końca zesypane dwie ósemki. Ponad 7,5 tony na każdy, także naprawdę w porządku. Wracamy do domu. Majster został wypisywać sobie faktury, a ja już gonię, bo jeszcze w pole trzeba iść. Lecimy do majstra rozstawić przyczepy i lecę swoim masejkiem robić agregatem w polu. Może później coś wam jeszcze nagram. Zobaczymy, może zrobimy dzień całego vloga u mnie troszkę na gospodarce. Albo zostawiłem to na następny temat. Jeżeli jesteście zainteresowani pracą u mnie na polu, łapkami możecie podkreślić to, czy chcecie więcej takich vlogów ode mnie na kanale. Żeby nie wygryzł majstra. Też uważajcie z tymi łapkami, żeby mu się smutno nie zrobiło. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się taka forma vlogu. To może na następnym odcinku, jak majster mi pozwoli, zrobimy miejsce, to nagram coś u siebie na gospodarce, jakąś orkę, czy agregatem. Jest teraz tego sporo. Wiem, że tutaj jest dużo odbiorców, więc pamiętajcie. Pierwsze otworzenie paczki, później hajs. Jak nie, won z kurierem. Potem będziecie musieli sami się z tym bujać i stracicie czas i pieniądze, tak jak ja. Także zostaw łapkę w górę, żeby cię taki los nie spotkał. Siema!
Technopolo wyjście z smoka, lewy, prawy, później skopa.